O co w tym wszystkim chodzi? Przypominamy. Suspendowany kapłan ksiądz Michał Witold Woźnicki obojga imion, według hierarchów zakonu, do którego należał, oraz hierarchów kościoła, zajmował nielegalnie pomieszczenie domu salezjańskim w Poznaniu. W pomieszczeniu urządził kaplicę cele wbrew woli hierarchów kościoła i było to działanie łamiące prawo kościelne, kanoniczne. Michał Witold Woźnicki nie chciał zwolnić nielegalnie okupowanej celi klasztornej i znaleźć inne miejsce, które by legalnie zajmował i odprawiał tam swoją mszę, czyli jak się to mówi, zejść do katakumb, bo jak twierdził, okupowanie celi i odprawianie tam mszy domaga się Najświętsza Ofiara Jezusa Chrystusa. Michał Witold zaklinał się, że będzie to miejsce bronił aż do przelewu krwi, bo tego domaga się Najświętsza Ofiara. Może nie w takich słowach, ale sens był taki. Prędzej wyniosą jego zimne, martwe ciało z kaplicy, niż go z niej eksmitują. Podczas eksmisji Michał Witold jak tchórz zwiał z kaplicy celi, a komornik sądowy w asyście policji bez przeszkód weszli do pomieszczenia.
Powtórzę, powtórzę. Komornik sądowy, proszę otworzyć.
Michał Witold Woźnicki nie obronił miejsca, o którym zarzekał się, że musi być obronione za cenę przelewu krwi, bo tego domaga się Najświętsza Ofiara. A po eksmisji zszedł do katakumb, to jest zamieszkał wraz z mężczyzną ministrantem w jego domu i tam stworzył kościół katakumbowy. Ksiądz Michał Witold Woźnicki o swojej kaplicy katakumbowej.
W domu pana Jakuba od czasu mojej eksmisji sprawuję codziennie ofiary mszy świętej w powstałej i urządzanej tu kaplicy katakumbowej.
A oto co Michał Witold Woźnicki mówił wcześniej o kościele katakumbowym. Przypominamy.
W związku z czym jeszcze raz ponawiam, że pomysł katakumbowego kościoła, tak długo jak nie odwojowali katolicy choćby jednego kościoła w Polsce dla kultu, który się należy, jest zdradą Chrystusa, jest zdradą Kościoła, jest wobec, jak dziś świętego Andrzeja, męczennika, zdradą ducha katolickiego, katolickiej odwagi, tym bardziej przez kapłanów, żeby kapłani nie stawali właśnie z odwagą dla obrony mszy, tylko się po prostu chowali, tak jak to w niedzielę powiedziałem, jak szczur, do katakumb.
Do katakumb schodzili katolicy, bo jako wroga mieli siłę, której nie byli w stanie skutecznie się sprzeciwić, siłę państwa, cesarstwa, które dysponowało mieczem, rozprawiało się z ludźmi do lwów, na śmierć. Natomiast nie wobec hierarchów kościelnych, którzy reprezentują obcą religię, która przejęła nasze kościoły. Katakumbowym kościołem, że jest cieplutko, nie trzeba daleko wchodzić, wszyscy się znamy, wszyscy się kochamy, wszyscy się w rączki weźmiemy i kółko graniaste, zatańczymy. Nie wolno tego robić. To jest tchórzostwo, zdrada wiary katolickiej. Trzeba najpierw przynajmniej jeden kościół odwojować i przynajmniej jeden męczennik musi być. A powinno być 10 albo 100. Żeby był powód bronić innych, a nie tak. Nie grozi póki co władza państwowa, grozi tylko i wyłącznie hierarchia kościelna. No to zacząć należy czynić opór. Ale jeżeli by to było wezwanie, że to jest czas schodzenia do katakumb, jest to diabelski trik. I brak odwagi, brak męstwa.